Tak, bardzo, bardzo ważny dla nas moment, bo czekaliśmy na punkty w meczu wyjazdowym i dzisiaj mamy przecież 12. kolejkę, a wygraliśmy na wyjeździe pierwszy raz. Także moment dla nas bardzo istotny, ale z punktu widzenia budowania siebie w tabeli, w punktach bardzo istotny okres ten, który przed nami, czyli sam proces treningu i analizy następnego meczu, bo te punkty będą miały naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry wymiar, kiedy potwierdzimy je w następnym spotkaniu. Także bardzo ważny moment przed nami. To jest jakby te trzecie okienko po dwóch przerwach reprezentacyjnych i chciałoby się, aby drużyna dalej dobrze funkcjonowała. Często mówiliśmy na konferencjach o dobrej grze GKS-u, a tych punktów nie mamy dzisiaj tyle, ile byśmy chcieli. Dzisiaj takie, wydaje mi się, dobre mentalne w całości przełamanie, bardzo dobre 30 minut, bardzo duża kontrola nad meczem i wydawało się, że jesteśmy na świetnej drodze, no ale jeszcze nie jesteśmy idealni. Niepokoi mnie te 40 bramek, które padło w naszych meczach, w 12 meczach, bo jest to trochę za dużo, mimo że 16 strzeliliśmy, ale aż 24 na dzisiaj tracimy. I dzisiaj też dwie, także z racji tego, że w tej drugiej połowie byliśmy bardzo, bardzo, bardzo skuteczni i wykorzystaliśmy wcale niekiedy niełatwą sprawę, jeśli chodzi o to, że gra się z przewagą jednego zawodnika, bo niekiedy różnie z tym bywa. Jesteście Państwo na wielu meczach, wiecie, że nie zawsze strzela się trzy bramki, także tutaj wielkie gratulacje dla zespołu za cierpliwość, za przytomność i za dużą, dużą rozwagę. To mnie bardzo, bardzo cieszy. To, co powiedziałem, musimy budować kolejne, kolejne, kolejne punkty, kolejne mecze, tylko w cierpliwej pracy i w pokorze do tego, co robimy. Nie jesteśmy krezusami Ekstraklasy. Ekstraklasa bardzo mocno pędzi do przodu. Poziom rozgrywek, same zainteresowanie na trybunach jest naprawdę coraz większe i to bardzo cieszy. A my w Katowicach musimy wykonywać bardzo rzetelnie swoją robotę i po prostu zbierać doświadczenia. Dzisiaj dla nas bardzo ważny mecz. W tamtym sezonie w naszej rywalizacji nie udało mi się z Motorem wygrać, także bardzo się cieszę, że tym razem to my jesteśmy do przodu, a Lublinowi życzę wszystkiego dobrego w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo. I zapraszam do zadawania pytań. Na sali jest mikrofon. Imię, nazwisko, redakcja. Proszę bardzo.
Michał Orzech, gieksa.pl. Wiadomo, że jest to pierwszy mecz z tych takich starć z bezpośrednimi rywalami do utrzymania, jeżeli tak tabela się układa. Czy to faktycznie, tak jak pan mówi, jest to przełamanie takie mentalne, piłkarskie i czy to faktycznie tak pójdzie dobrze w tych kolejnych meczach? W takim sensie, czy to wysokie zwycięstwo też trochę nie ostudzi tego takiego zapału i nie uspokoi zawodników?
Czy to pójdzie w następnych meczach? Nie chciałbym obiecywać, bo to by było trochę nieeleganckie i takie trochę szalone, ale jestem pewny, że tą pracę, którą wykonujemy i ta długość tej pracy i wielokrotnie też również byliśmy w momentach trudnych, tak jak i teraz jeszcze jesteśmy, bo wcale nie zamykam tematu. Także tym bardziej wydaje mi się, że nikomu z nas nie może bezapelacyjnie przysporzyć taka myśl, że skoro strzeliliśmy dzisiaj tutaj 5 bramek, to teraz będzie łatwiej. Nie, nie będzie łatwiej. Trzeba bardzo, bardzo ciężko pracować i po prostu pozytywnie patrzeć do przodu i sądzę, że do następnego meczu, jeśli chodzi o Koronę, będziemy znowu bardzo dobrze przygotowani, bo tutaj trzeba oddać naprawdę dużą wykonaliśmy pracę w samej analizie Motoru, bo to jest zespół dobrze ułożony taktycznie i trzeba naprawdę wiele się napracować, aby im stwarzać bardzo duże problemy. Także to jest dla mnie jakby taki główny przede wszystkim cel. Mogę obiecać na pewno konsekwencje i to, że każdy dzień wykorzystamy na to, żeby być gotowy na następne spotkania.
Zwraca Pan uwagę na ten gorszy fragment chwilowy meczu, no ale chciałem właśnie też o to zapytać, bo to faktycznie tak trochę nielogicznie wygląda. Wiadomo, że w futbolu nie możemy często tej logiki oczekiwać, no ale od początku meczu GKS grał dobrze, konsekwentnie, strzelił dwie bramki, nawet użył Pan tego słowa kontrola, no ale po drugiej bramce nastąpiło cofnięcie. Czy to jest kwestia bardziej, no nie chcę mówić, czy taktyczna, bo to też może być od Was jakaś uwaga, czy właśnie też taka bardziej psychologiczna, że no jednak mając to dwubramkowe prowadzenie już włącza się taki instynkt bronienia.
To jest takie zapętlone trochę pytanie, ale jak najbardziej rzetelne i dobre. Gra wysoki, GKS Katowice gra bardzo często, bardzo, bardzo wysoką obroną. Chcemy być bardzo intensywni i bardzo mocni w tej wysokiej obronie. Natomiast musimy też umieć bronić w obronie niskiej, bo to jest klucz do tego, żeby drużyna dobrze nawet zarządzała swoimi siłami. I takie momenty w meczu muszą być. Kluczem jest, żeby również w tej niskiej obronie wykazać się należytą, bardzo wysoką intensywnością w swoich strefach, bo tego mi przede wszystkim zabrakło. Doprowadziliśmy do tego, że przeciwnik dośrodkowywał w pole karne, nabroiliśmy w taki sposób, że daliśmy stały fragment gry, a wiedzieliśmy, że stały fragment gry jest bardzo dobrze uderzany w Motorze i naprawdę potrafi zawodnik uderzający w punkt uderzać. Tam mają wysokich, mocno atakujących zawodników i tak zdobyli pierwszą bramkę. Druga, nie uniknęliśmy błędów w bocznej strefie, doprowadziliśmy do środkowania i przegraliśmy pojedynek w polu karnym znowu z Czubakiem, który jest swego rodzaju specjalistą w tym elemencie gry, jeśli chodzi o naszą ekstraklasę. To są rzeczy do poprawy i one mi dzisiaj po prostu troszeczkę nie pasują, bo wydaje mi się, że nie powinniśmy sobie przy prowadzeniu 2-0 pozwolić na to, aby przeciwnik jednak w te 15 minut odrobił nam te dwie bramki i tutaj na pewno dużo do analizy.
To, czego brakowało w GKS-ie we wcześniejszych meczach, no to skuteczności tych dziewiątek naszych, czyli Szkurina i Adama Zrelaka. No dzisiaj trzy bramki, a nawet mogło być więcej.
Tak, nie, to niewątpliwie może nie tylko taki Oddech ulgi, ale sami wiemy, że wskazywano dużo na nasze dziewiątki w tym sezonie, wskazywano na różne rzeczy, wskazywano i wyrażano takie, może nie tyle niezadowolenie, ale wskazywano, że po prostu nasi napastnicy nie strzelają tak, jakbyśmy od nich tego oczekiwali, bo naprawdę, jeśli chodzi o ilość dośrodkowań, ilość gry w pole karnym, tak jak Gieksa stwarza sytuację, to w średnich wartościach, jeśli chodzi o całą Ekstraklasę, jesteśmy bardzo, ale to bardzo wysoki w wielu statystykach. Ale niestety te bramki niekiedy właśnie są tak, że tym napastnikom nie chcą wpaść. No dzisiaj mamy 4, to jest ogromnie radosny dzień dla nas, bo wydaje mi się, że już zapomnimy o takim balaście, tylko teraz niech każdy z tych napastników robi po prostu swoje i każdemu z nich życzę, czego mogę życzyć? Niech będzie, niech każdy z nich z dwucyfrową ilością bramek skończy sezon, to będzie okej.
Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, Alan Czerwiński i Adam Zrelak, bo Zrelak też tak troszeczkę tak potykając schodził z boiska, jak pierwsze takie diagnozy, może nie diagnozy, ale pierwsze obserwacje.
Wydaje mi się, że kontuzja Alana może być jakaś czasowa. Może to nie jest bardzo poważna, ale wydaje mi się, że jakaś czasowa, bo wydaje mi się, że ten przywodziciel, o którym on mówi i te miejsce, w którym jest ta bolesność dość duża, jest na tyle duża, że wydaje mi się, że na pewno jakiś uraz mięśni samych czy włókien jest. Wobec tego na pewno być może będzie potrzebował troszkę czasu. Adam dwie rzeczy. Raz otrzymał tam bardzo dobry, bardzo mocną interwencję w okolicach tego swojego stawu skokowego i tam odczuł go dość mocno, a jednocześnie już odczuwał te pierwsze oznaki tego swojego zmęczenia, a on ma nas informować o tym bardzo mocno, bo wiemy, że ten proces treningowy u Adama jest bardzo mocno zaburzony i to dziś nie jest, wydaje mi się, zawodnik na tyle, to nie jest dzisiaj zawodnik gotowy na to, aby 90 minut grać na najwyższych obrotach, także zgłosił uraz, zgłosił ochotę do zmiany. Wydaje mi się, że to nie jest uraz.
I ostatnie pytanie, chciałem zapytać też, czy była to kwestia taktyczna, mianowicie o zmianę Jesse Boscha, bo Jakub Obojdo dostał czerwoną kartkę, Jesse Bosch miał na koncie żółtą i czy to też był taki pomysł, żeby przypadkiem nie wyrównać tej liczebności na boisku i dlatego Bosch został zmieniony, czy jakieś kwestie takie taktyczne, piłkarskie?
Niewątpliwie wziąłem pod uwagę dwie rzeczy. Raz, pierwsza zmiana Alana w pierwszej połowie, czyli pierwszą zmianę żeśmy stracili. Wiadomo, że w przerwie, jeżeli zmiana jest wykonywana, to ta ilość zmian zostaje nam jeszcze i wiedziałem, że jeżeli mogę wykonać jakąkolwiek zmianę w przerwie, to wydaje mi się, że ta zmiana była najbardziej dobra z dwóch rzeczy. Z jednej, że sama rywalizacja w procesie treningowym, zastanawialiśmy się do końca, kto ma wystąpić w pierwszym składzie, który ze środkowych pomocników oprócz Mateusza. I zastanawialiśmy się, na kogo postawić, chociaż dzisiaj nie, w tym meczu również z Mateuszem, bo przecież on we wtorek jeszcze grał bardzo, bardzo ciężki mecz ze Szwedami i tam również lekko potrącił staw skokowy. Także mieliśmy bardzo dużo dylematów, w jakim sposobie rozpoczniemy dzisiaj grę na tych naszych dwóch ósemkach. I żółta kartka, która została też w tej ostatniej fazie pokazanej dla Jesse, dała mi taką refleksję, że to jest chyba najlepszy pomysł, aby zamienić. Wiedziałem, że Sebastian, wchodząc na boisko, podniesie nam jakość i że będzie to odpowiedni moment, w szczególności, że wiedziałem, że już gramy w 10, a Sebastian jest bardzo dobrze ofensywnie usposobionym zawodnikiem.
Pierwsze do straty drugiej bramki, szczególnie pierwsze 15 minut wyglądaliśmy, jakbyśmy grali ze sobą pierwszy raz. Wymuszone lub niewymuszone straty piłki, bardzo proste błędy techniczne, na które ciężko było reagować. 2-0 dla Gieksy i chyba zeszło z nas całe ciśnienie i dlatego zagraliśmy najlepsze 25 minut w sezonie do bramki na 2-2. Naprawdę i jeszcze już po bramce na 2-2, kiedy mieliśmy, no złapaliśmy naprawdę bardzo duży wiatr w żagle i czułem, że będzie to, o czym mówiłem na konferencji przedmeczowej. Potem czerwona kartka. Na drugą połowę chcieliśmy przetrzymać mecz przy stanie 2-2 do 70., 75 minuty, jeżeli nic by się nie wydarzyło i wtedy zaryzykować, zagrać o zwycięstwo. Po pierwszej akcji, pierwszym rzucie wolnym w drugiej połowie niestety nie byliśmy w stanie kryć wszystkich zawodników, którzy nazwijmy to grają dobrze głową lub są po prostu groźni ze stałych fragmentów gry. Musieliśmy jednego zostawić i był to właśnie Zrelak, bo musieliśmy poświęcić do centrum, a on często wychodził za światło bramki i dlatego stwierdziliśmy, że większe szanse na strzelenie bramki są ze światła aniżeli na dalszym słupku. Pomyliłem się. Taką bramkę straciliśmy, jaką mieliśmy stracić, nie zdążyło ostatni w strefie tego wyblokować. No a potem to już macie, potem to już weszliśmy dalej na taki mecz, gdzie jeszcze miałem poczucie, że przy odrobinie szczęścia odrobimy na 3-3, bo mieliśmy dobry moment, ale niestety nie strzeliliśmy tej bramki i no potem już co, no. Jak masz 3-2, grasz w dziesiątkę albo przegrywasz 3-2 i stoisz nisko i próbujesz, nie wiem, przegrać jak najmniej albo idziesz po kolejną bramkę. My poszliśmy po kolejną bramkę, ale niestety strzelał te bramki przeciwnik i tyle. Gratulacje dla GKS-u, dla trenera Góraka. Myślę, że wygrali zasłużenie z przebiegu całego spotkania i tyle. Dla nas jest to Bardzo, bardzo ciężki czas, bardzo ciężki okres i musimy trochę wszyscy się uderzyć w piersi, wziąć trochę więcej odpowiedzialności za to, co się w ostatnim czasie dzieje, ale pretensje mogę mieć tylko do siebie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zachęcam do zadawania pytań. Proszę, Tomku.
Tomasz Pluta, to może tak od początku zacznę, trenerze. Sam pan już wspomniał o tych stratach i to jest taka, mi się wydaje, że tendencja już, że no w kilku meczach z rzędu tak się dzieje, że jest taki fragment, kiedy sporo tych strat na własnej połowie, takich no, niewymuszonych zaliczacie i chciałem zapytać, czy trener ma jakiś pomysł na to, z czego to wynika?
Są dwa typy trenerów. Jedni, którzy będą udawali, że mają nad wszystkim kontrolę i będą mówili, że oczywiście mają 100 pomysłów, ale nigdy jako trener nie masz nad wszystkim kontroli. Jest drugi rodzaj trenerów, który po prostu mówi szczerze na dany moment, jak sytuacja wygląda. To są tak proste straty, że po prostu no sorry, no, nie masz presji wokół siebie, no. Masz piłkę przy nodze, no. I to nie jeden, drugi. Nie jestem w stanie tego racjonalnie wytłumaczyć. Nie dlatego, że jestem bezradny, bo przegraliśmy mecz, tylko przepraszam, no nie odpowiem na to pytanie. Nie wiem, z czego one wynikają. No. Gdyby to były, na przykład, nie wiem, strata od 5 metra, jak rozgrywamy, nie? Gdzie staramy się budować od bramki i dzięki temu rozgrywaniu od bramki, mimo że parę razy serce się zatrzymało kibicom, to my wychodziliśmy z tego i po prostu mogliśmy dalej atakować. I gdyby te straty wyglądały pod bramką, w sposobie budowy i w ogóle, no to mogę powiedzieć, że nie wiem, popełniłem błąd, bo chciałem, żebyśmy tak grali. O, tak jak z Rakowem było parę takich strat przez środek. No to stwierdziłem, że może to być to, że zamiast podać do bocznego, to my chcieliśmy jeszcze jedno podanie zrobić przez środek, ale tutaj powiem Ci, Tomku, szczerze, że co, no otwieramy piłkę, idziemy z piłką, nikt się nie atakuje, podajesz do wroga, no sorry, no nie wiem, z czego to wynika.
Ja odniosłem takie wrażenie, że też potem to się przełożyło, że tak jak pan mówił, w wyprowadzeniu też piłkarze jakby więcej ryzykowali i prowokowali sami te straty przy pressingu GKS-u. Był taki fragment, gdzie mogliście z tego stracić nawet gola, tylko w ostatniej chwili ratowaliście.
Tak, wiadomo, że jedna akcja taka się zdarzy, to jest, Gieksa też straciła z dwie takie piłki, bo też podobnie chcą grać, ale to ja powiem więcej, a propos wracając do tego pytania. Tak samo jak nie miałem wpływu na te straty z początku meczu, tak samo nie miałem wpływu, że nagle ruszyliśmy.
Nagle strzeliliśmy jedną, drugą bramkę. W sensie wpływ taktyczny miałem, bo te bramki rzeczywiście padały tak, jak miały padać, ale nagle byliśmy w stanie transportować piłkę od tych samych zawodników, którzy ją w pierwszym tempie tracili, do skrzydłowych, którzy po prostu wrzucali tą piłkę i grali, więc to tak jest, że piłka nożna to nie jest kwestia wielu rzeczy, nie wszystkie jesteś w stanie kontrolować. Ja powiedziałem chłopakom, bo pewnie będziemy się dzisiaj trochę rozwijać na ten temat, ale to już jak może uprzedzę pewne pytanie. Powiedziałem zawodnikom, że ja nie czuję, jak zabrzmi to kontrowersyjnie, to zabrzmi, ale zawsze mówię to, co myślę. Ja nie czuję do nich złości, frustracji, ani pretensji, bo wiem, że oni bardzo chcą, ale mam takie poczucie, że wiele rzeczy ucieka nam przez taki, najprościej to nazwać prosty brak odpowiedzialności. Nie wiem, na przykład wynika, i nie wynika on do końca z tego, że oni nie realizują zadań, bo dla przykładu, jak wytłumaczyć, powiem na trzech przykładach, ale to może to nie jest, że akurat tych wziąłem się na tych, ale jak wytłumaczyć wybicie na rzut rożny Żakiego w meczu z Termalicą? Jak wytłumaczyć dzisiejszą czerwoną kartkę, drugą żółtą? No, jak to racjonalnie wytłumaczyć? Jest ostatnia minuta meczu. To Motor by schodził naładowany na przerwę, nie Gieksa, bo Motor odrobił straty. Motor złapał rytm, fantastyczni kibice, którzy już widziałem, że nas niosą, już czułem to show. I jest zawodnik zamknięty, jest przy linii. Nie jest nawet, po pierwsza żółta kartka, 100% rozumiem Kubę, przerywa, fauluje, faul taktyczny, ale druga żółta kartka. Jeden z zawodników próbuje 4 razy podać do dziewiątki. Widać, że Gieksa to czyta. I 4 razy podajemy w ten sam sposób. No, podajmy 2 razy inaczej, żeby za trzecim razem podać w ten sam sposób. I nie wiem, czy dalej, przy pierwszej bramce piłka na nodze, dośrodkowanie, piłka na nodze, a akurat Arka, tylko bardzo proszę, nie odbierzcie tego, że ja teraz strzelam zawodników, tylko chcę wam podać parę przykładów. Piłka na nodze, Arka po dośrodkowaniu. Dlaczego my ją przyjmujemy? Przecież ona jest na piątym metrze. Dlaczego my nie walimy tej piłki na naszą połowę, na połowę przeciwnika i po prostu tam zakładamy pressing i chodzi po prostu o to, żeby albo nie wiem, dalej przykłady, które mogę podać, żeby to było takie bardzo, bardzo ogólne.
Bradley zabiera się dwa razy do tyłu w sytuacji, kiedy może iść do przodu. Traci piłkę, Gieksa jedzie. Potem jak strzelamy bramkę, to Michał czy Bradley zabierają się nagle, nagle do przodu, więc taka odpowiedzialność po prostu za to, co każdy ma robić, gdzie oczywiście największa odpowiedzialność jakby spoczywa na mnie, bo te chłopaki realizują i grają budowanie od bramki. Chcemy tak, ja jestem tego zwolennikiem, jest budowa. Błędy taktyczne w obronie, ja chcę, żebyśmy tak bronili, jak dany zawodnik nie przesunie, był za daleko, to jest moja odpowiedzialność, jest jakiś system, styl. Ale takie rzeczy indywidualne, gdzie Tomku pytasz mnie o takie małe straty i w ogóle naprawdę nie wiem jak ci po prostu odpowiedzieć na to, żebyście się czuli usatysfakcjonowani tym, że dostaliście na to odpowiedź. Także tyle.
To może przejdę do tego krótkiego, lepszego fragmentu, o którym trener wspomniał. Co prawda mówi też trener, że za wielkiego wpływu na to nie miał, ale może zapytam tak, co było kluczowe, jeśli chodzi już o stricte boisko, wyjmując jakiś tam mental, że coś puściło zawodników, tylko co rzeczywiście na boisku zdecydowało o tym, że wróciliście do meczu.
Dobra, zdecydowała po prostu większa celność podań. Plan na mecz był taki. GKS Katowice presuje trójką zawodników w przodzie. Nazwijmy to ofensywni pomocnicy zabiegają stoperów. Jedna z dziewiątek zamyka naszego środkowego pomocnika. Dalej wahadła GKS-u idą wysoko. I teraz co mieliśmy robić? Mieliśmy budować z pomocą Iwana 4 plus 2, żeby jeden ze stoperów wchodził do środka, bo wtedy ten jeden napastnik będzie miał dylemat, kogo wybrać. Jak zabiegały nas dziesiątki i ofensywni pomocnicy, to mieliśmy grać za plecy tego ofensywnego pomocnika, który w danym momencie zabiegał piłkę. Mieliśmy wtedy uwolnić piłkę do bocznego obrońcy albo do naszego środkowego pomocnika jak parę razy. Jak to zrobili, to po prostu była decyzja, czy prowadzimy piłkę, czy gramy za wahadła, bo akurat tam się pojawiły miejsca dla skrzydłowych, bo zawodnicy wahadłowi, czyli Galan i Wasielewski, oni często stali w pół drogi, byli łapani. I tak strzelamy bramki. I tak strzelamy bramki, bo po prostu byliśmy w stanie transportować piłkę od bramkarza, przez linię obrony, pomocy do dziesiątek. Pierwszy fragment, gdzie nie byliśmy w stanie tak grać, to był po prostu spowodowany tym, że nie było odpowiedniego po prostu podania piłki w te strefy, w które mieliśmy podawać.
A ta druga połowa, wspomniał trener o tym, że no właśnie chcieliście przytrzymać piłkę, gdzieś ten wynik utrzymać do 70., 75. To co właściwie, czego brakowało, żeby tę piłkę utrzymać, żebyście wy mogli gdzieś kontrolować z piłką trochę ten mecz?
Inaczej, był duży fragment, gdzie duży, no nie znam idealnie, ale myślę, że nawet po tej szybkiej bramce było parę fajnych i ciekawych akcji. Wiadomo, że bramka na 4 to padła z mojej perspektywy dlatego, że ja chciałem, żebyśmy już zagrali wabank, wyszli wyżej. Nakierowałem zawodników, żeby szli bardzo mocno już presować i po prostu dlatego pojawiło się miejsce w środku pomocy, gdzie nieźle szukał sobie tego miejsca Nowak i potem Adi Błąd, tak, bo Adi tam wszedł i no to są tacy zawodnicy, że jak ryzykujesz, albo odbierzesz piłkę u góry i będziesz miał kontrę, ale musisz się liczyć z tym, że jak jej tam nie odbierzesz, grasz o jednego zawodnika mniej, jak ta piłka trafi do ich ofensywnych pomocników, no to mogą z tego grać prostopadłe, mogą coś zrobić i tak się stało. Natomiast najbardziej mam pretensje o tą szybko straconą bramkę, bo tutaj jak mieliśmy ją stracić, to no nie po stałym fragmencie gry, tylko stracimy jej po akcji, gdzie próbujemy ryzykować, a nie w momencie, kiedy jesteśmy 9, 10 zawodnikami pod piłką.
To ostatnie pytanie ode mnie, bo po meczu trener zamienił parę słów z Markiem Bartoszem, chyba o jakiejś sytuacji dyskutowaliście. Mógłbym dopytać o nią?
Nie, dyskutowaliśmy o czystej odpowiedzialności, po prostu. O takiej czystej odpowiedzialności, że wypowiadałem się o tym we wcześniejszych odpowiedziach, więc po prostu o tym, bo widziałem, że Maro też jest sfrustrowany całą tą sytuacją, bo są rzeczy, na które możemy reagować i możemy zareagować błędnie lub poprawnie, ale przynajmniej wiemy, na czym się oprzeć, a są po prostu rzeczy, o które musimy zadbać sami indywidualnie i tyle.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę, Józko.
Dobry wieczór, Józef Kupel, Radio Lublin. Panie trenerze, dużo z tych rzeczy zebrał pan w mianownik braku tej odpowiedzialności zawodników. Czy pod tym też nie kryje się mimo wszystko brak jakości pewnej? Nie mówię o indywiduach, tylko może jako jakości całej kadry.
Słuchajcie, ja jestem trenerem Motoru Lublin i ja muszę wykrzesać maksa z ludzi, których mam. I ludzi, którzy przychodzą tutaj i łatwo w trudnych momentach po prostu mieć do nich pretensje. Ale ja dzisiaj do nich nie mam, bo naprawdę każdy z nich daje takiego maksa, jakiego ma. I myślę, że Powinniśmy po prostu uderzyć się w pierś i zastanowić. Ja się powinienem zastanowić, jakie błędy popełniłem, że zespół punktuje tak, jak punktuje i nad tym chcę bardzo myśleć, bo na to mam wpływ. Bo na to mam wpływ. I myślę, że jeżeli ja zacznę się zastanawiać nad innymi zewnętrznymi rzeczami, to nie chciałbym, żeby stało się tutaj coś, co nie będzie dobre dla Motoru.
To drugie, ostatnie pytanie. No jaki ma Pan pomysł, żeby z tego kryzysu, który jest teraz, wyjść, bo była dwutygodniowa przerwa, wspominał Pan na przedmeczowej konferencji o tym, jak pracowaliście. No okazało się na tę chwilę to niewystarczające, żeby zgarnąć 3 punkty, no a liga pędzi i wiadomo też, że przed Wami no szalenie trudny terminarz w końcówce tej rundy. Dziękuję.
Tak, jakby ja powiem szczerze, że chcę kontynuować to, co zacząłem 2 tygodnie temu. Ja wiem, że co się będzie działo teraz, że spadł mi sufit na głowę, bo przegraliśmy 5-2 i jest tragedia, ale dzisiaj każdy, kto gdzieś tam patrzy na futbol głębiej i spojrzy na pewne rzeczy, to zobaczy, że jest się o coś zaczepić. I tak powiem wymijająco.
Dziękuję.